Obrazy spadły w studnię łez, z miłości płynął cichy śpiew. Gdzie dziewczyna, gdzie ja spadły w studnię szukam swój sen. Gdzie dziewczyna, gdzie ja
Znowu się spóźniłam. Znalezienie sali graniczy z cudem.
Nic nowego. Przecież w liceum było to samo.
Mm, tu jest inaczej. No, gubię się. Pewnie przez legendę.
No już dobra, nie zwalaj na legendę, tylko po prostu kup sobie budzik. <laughs> No już dobrze, dobrze. Jak chcesz, to ja mogę być twoim budzikiem tak jak dawniej.
No.
Cześć.
Hejka.
Hej.
O jakiej legendzie mówicie?
A no wiesz co, jest taka legenda, że to miejsce jest przeklęte i żyje.
To brzmi jak legenda, by straszyć pierwszaki.
Mm, nie jestem taka pewna.
Mm.
Często mam wrażenie, że te korytarze jakby się zmieniały.
Droga Mario, na to się bierze leki.
Wiem, co mówię.
No dobrze, powiedzmy, że ta legenda jest prawdziwa. Wyzywam cię, o wielka legendo! Jestem jak mysz w labiryncie i zawsze znajdę drogę.
Tak, już dobrze, myszko, już dobrze. Wszyscy zrozumieli, nawet te cegły. A właśnie, mówiłeś, że masz dla mnie niespodziankę.
Hmm? Tak, już czekaj. Chwilka. Eee, wiesz co, musiała zostać w budynku? Dwie minutki i zaraz jestem.
No dobrze.
Tak? Dobrze.
Mysz w labiryncie, ale pamięć jak złotej rybki.
Cześć, piesku. Pomożesz mi szukać? Dobry piesek.
Fajne. To powinien być parter. Ech, Malczewski to to nie jest. Co tu? O nie. Nie, nie, nie. Na pewno nie. Nie, nie. Chociaż... Hmm. Julce by się spodobało. Julka. Jezu, jak, jak długo mnie już nie ma? Nie chciałbym tam być. Nie, proszę, nie! Nie! Odejdź ode mnie, zostaw mnie! Odejdź!
Już jesteś nasz. To koniec.
Przepraszam, wygrałeś, przepraszam, zostawcie mnie. Przepraszam. I tak byś nie poszedł.
Marek! Gdzie byłeś? Wszędzie cię szukałam. Nawet na policję dzwoniłam. Wiesz, która jest godzina? No Marek, no! Martwiłam się o ciebie, nie odbierałeś ode mnie.
Ty, legenda. Opowiedz o legendzie.
Co?
Legenda.
Ale co to ma...
Proszę.
No, dziwnie. No więc w tym miejscu stał kiedyś duży dom ze studnią, w którym mieszkali y, ojciec z córką. I ta córka kochała malarstwo i, i też malarzy trzeba dodać. I kupowała od nich obrazy, które ukrywała gdzieś tam chyba na strychu. I jej ojciec wszystkie wyrzucił do studni, a ona w rozpaczy rzuciła się za nimi. I co najdziwniejsze, nie znaleziono ani tej dziewczyny, ani obrazów. I uznaje się, że to dlatego dzieją się w tym budynku dziwne rzeczy. To w sumie tyle. Marku, to powiesz mi, co się stało?
Legenda jest prawdziwa. Tyle mogę powiedzieć.
Proszę, to dla ciebie.
Tylko tyle masz mi do powiedzenia po tym wszystkim? Nie dam ci z tym spokoju. Bilety na koncert? Ale przecież ty nie lubisz.
Ale ty je uwielbiasz. Wszystkiego najlepszego, kochanie.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Ale chodźmy stąd, bo jestem głodny jak wilk.
A nie jak myszka?
Mm, nie przesadzaj. Co oni w ogóle sądzicie? Jakby masakra, nie?
Co ona wymyśliła za pytania?
Straszne to było, ja naprawdę siedziałam tam i miałam takie kurde, no nie wiem, co mam tam w ogóle napisać.
No naprawdę, ja, ja nie wiem, skąd ona wzięła te pytania, tego w ogóle nie było na zajęciach.
Nie było tego, nie było, ja też nie przypominam sobie też.
Ja nie wiem, skąd ona to wzięła, naprawdę. Pierwszy raz w ogóle słyszę o takich rzeczach.
Czekaj.
Co ona robi?
Nie wiem właśnie.
Dziękuję.
Myślisz, że możesz tak łatwo uciec? Już jesteś jednym z nas. Nie jest tak. Nie uciekniesz nikomu.
Duch dziewczyny w studni śpi, malowanych pragnie dni. Gdzie dziewczyna, gdzie jej cień? W studni sztuka śni swój sen. Studnia sztuki, wieczny dom, zjawy razem z duszą śpią. Studnia sztuki, wieczny czas, zjawy także wciągną was. Jeśli zgubisz drogi bieg, szukać będziesz cały wiek. Mara zbudzi masek czar, labiryntu jest to dar. Studnia sztuki, wieczny czas, zjawy także wciągną was.